Kegger to nowoczesna spółka zajmująca się produkcją zaawansowanych konstrukcyjnie pojazdów specjalnych. Firma Kegger jest przedsiębiorstwem o wysokiej renomie na obszarze Polski, a także na rynkach zagranicznych. Wieloletnie doświadczenie, znajomość rynku oraz prowadzone badania nad autorskimi rozwiązaniami konstrukcyjnymi sytuują firmę w czołówce europejskich producentów. Kegger mieści się na terenie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej Invest Park w Bolesławcu, gdzie produkuje i prosperuje w nowoczesnym budynku, który podzielony jest na dwie hale produkcyjno-montażowe, nowoczesne i innowacyjne laboratorium. Przedsiębiorstwo posiada własny dział badawczo-rozwojowy. Kegger Spółka z o o konsekwentnie wprowadza nowinki technologiczne oraz pracuje nad wdrażaniem innowacyjnych rozwiązań. Wszystkie wyroby poddawane są rygorystycznym testom i badaniom potwierdzającym ich wysoką jakość. Dział badawczo-rozwojowy prowadzi badania i testy obejmujące zarówno prace projektowe dotyczące opracowania wstępnych koncepcji produktów, jak również testy drogowe oraz badania wytrzymałościowe metodą statyczną i dynamiczną, potwierdzając tym skuteczność przyjętych rozwiązań. Innowacyjny proces produkcyjny firmy polega na zastosowaniu matryc, które umożliwiają tworzenie jednolitej zabudowy, która zespalana jest z pojazdem bez ingerencji w jego zawieszenie. Zastosowanie specjalistycznych technik łączenia elementów zapewnia wytrzymałość konstrukcji na niespotykanym dotąd poziomie. W procesie technologicznym wykorzystywane są wyłącznie specjalistyczne profile aluminiowe, co zapewnia ogromną wytrzymałość i bezpieczeństwo. W naszej firmie dbamy o dobry i sprawny kontakt z klientem. Nasi specjaliści służą swoją wiedzą i doświadczeniem w kontakcie z naszymi międzynarodowymi partnerami i kontrahentami. Analizują potrzeby rynku i dynamicznie na nie reagują. To tutaj powstają również koncepcje rozwoju, materiały promocyjne, a także sposoby na bezustanne ulepszanie procesu produkcji. Kegger. Innowacyjność i bezpieczeństwo. w w w kropka kegger kropka e u.